Cześć, witajcie. Marcin Nowosielski, lekarz dentysta. Te okulary, co tutaj mam założone, to nie tylko tak na pokaz, bo tak jak obiecałem, dzisiaj będę starał się pokazać kilka rzeczy na temat laserów w stomatologii. I w tym odcinku drobny wstęp, w którym postaram się omówić, co to właściwie jest laser. Także zaczynamy. Dobrze, to może na początek rozwinięcie skrótu laser. Laser to z angielskiego Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation. Czyli tak tłumacząc po polsku, e, wzmocnienie światła przez e, stymulowaną emisję promieniowania. I dzięki temu, e, czyli dzięki zastosowaniu powiedzmy tego procesu e, wzmocnienia światła przez emisję wzmocnioną promieniowania, uzyskujemy wiązkę świetlną, która jest monochromatyczna, e, a więc e, w jednym kolorze, e, która jest równoległa, albo przynajmniej zbliżona do równoległej i niesie w sobie, powiedzmy, wysoką energię, którą jest w stanie przekazać do ciał zewnętrznych. Jestem z powrotem, żona dzwoniła. E, I wracając do tematu, e, laser taki ze względu na swoją monochromatyczność, czyli na to, że niesie ze sobą jedną długość fali, jeden kolor, to może być w pewnym stopniu selektywny, czyli absorbuje się tylko w konkretnych chromoforach, barwnikach, czy materiach, czy jak my sobie to zechcemy nazwać. I fakt ten my możemy wykorzystać w stomatologii przy opracowaniu ubytków. Już zresztą nie tylko ubytków, zaraz pokażę, o co chodzi. Czyli jak zerkniemy sobie tutaj na ten taki skomplikowany wykres, to możemy zauważyć w zasadzie, co my tu mamy. Wykres przedstawia stopień absorpcji poszczególnych długości fal w różnych substancjach. Teoretycznie tutaj przedstawionych, będących składowymi naszego organizmu. Czyli tutaj mamy białka, melaninę, hemoglobinę, e, tutaj mamy wodę, tutaj mamy hydroksyapatyt, czyli składnik szkliwa i zębiny. I tu tymi kreskami mamy zaznaczone różne długości fal, czyli mówiąc krótko, różne kolory monochromatycznego światła generowanego przez laser. I jak sobie popatrzymy, to zauważymy, że te długości fali przecinają się na odpowiednich wysokościach z liniami odpowiadającymi odpowiednim substancjom. Jest to wykres logarytmiczny, co oznacza, że jeśli mamy dziesięć do zerowej, to tutaj absorpcja tego światła w tej substancji się zaczyna i wznosząc się do góry staje się coraz większa, uzyskując pik przy, czy tam największy punkt przy określonej długości fali. Natomiast poniżej dziesięć do zerowej po prostu tej absorpcji nie ma. W związku z czym, na przykład tak jak tutaj możemy sobie popatrzeć, tutaj w tym spektrum mamy lasery diodowe, to możemy z tego wyciągnąć taki krótki wniosek, że one się w wodzie nie absorbują, ale bardzo dobrze będą absorbować się w barwnikach takich jak melanina i hemoglobina. Podobnie zresztą jest z laserem neodymowo-jagowym, a całkowicie odwrotnie jest z laserem erbowo-jagowym, który w wodzie absorbuje się bardzo dobrze, czy też z laserem C O dwa, a w barwnikach nie absorbuje się on w ogóle. I fakt ten my możemy wykorzystać w naszej codziennej pracy, gdyż wiedząc, czy tam znając informacje zawarte w tej tabelce, jesteśmy w stanie dobrać odpowiednią długość fali, czyli kolor lasera, do tego, aby wykonać odpowiedni interesujący nas zabieg. Także wiedząc to, co wiemy, czyli że poszczególne długości fali absorbują się w określonych barwnikach naszego organizmu, czy tam substancjach naszego organizmu, to nazwać by trzeba było to chromatoforami, czy tam chromoforami. E, możemy ten fakt wykorzystać na zasadzie takiej, jak przedstawionym na tym obrazku.
Czyli wykorzystując analogię do światła dziennego, jeśli mamy czarny kamień, na który bardzo mocno będzie świeciło letnie słońce, to ten kamień szybko się nagrzeje. Ale piasek obok tego kamienia tak szybko się nie nagrzeje. W związku z czym, jeśli dostarczymy odpowiednią ilość energii do naszego organizmu, energia światła laserowego zaabsorbuje się w odpowiednim barwniku, wywołując pożądany przez nas efekt terapeutyczny, nie powodując żadnych uszkodzeń w innych tkankach. Czyli tutaj analogia tego białego piasku. Jeśli natomiast dostarczymy tej energii zbyt dużo, czyli jeśli na przykład, nie wiem, mamy te czarne kamienie na białym piasku i przyjdziemy na plażę późnym popołudniem, to już zarówno kamienie, jak i piasek są gorące. I to samo dzieje się, jeśli dobierzemy nieodpowiednią energię, zbyt dużą energię, bądź będziemy laserem pracować w sposób nieprawidłowy, to zamiast efektu terapeutycznego wywołamy zniszczenia w naszym organizmie i tak naprawdę chyba stąd bierze się obiegowa opinia, że lasery nie działają albo nie działają tak, jak powinny, ponieważ bardzo często pracowały nimi osoby, które nie do końca wiedziały, jak ten sprzęt wykorzystać. W związku z tym wygenerowały problem u pacjenta, a co za tym idzie, wyciągnąłem wniosek, że laser jest urządzeniem, które nie działa. Dobrze, teraz tak. Wspomnieliśmy sobie już, że laser, czyli z angielskiego Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation. I trzeba się zastanowić, co to tak naprawdę jest, co to jest za emisja, skąd ona się bierze. Otóż są substancje, które pod wpływem zadziałania na nie światła, e, czyli tutaj mamy na tym obrazku pokazany foton, foton jako, powiedzmy to, e, może nie cząsteczka, ale mm, odpowiednik tutaj na tym rysunku światła. Jeśli on zadziała, czy tam poświeci, padnie na jakąś materię, to dojdzie do zaabsorbowania energii tego fotonu przez elektrony tej materii, tak jak to widać tutaj na środkowym schemacie. I na skutek tego, na skutek zaabsorbowania tej energii dojdzie do zwiększenia potencjału energetycznego elektronu poruszającego się wokół jądra komórkowego. Tak sobie, przepraszam, wokół jądra atomowego. Tak możemy sobie to nazwać. I proces ten może się odwrócić, czyli może być tak, że ten elektron odda tą energię, emitując foton. Foton ten będzie tej samej barwy jak światła, które, czyli tej samej długości fali. I teraz tak, my możemy ten fakt wykorzystać, tak jak to widać tutaj na rysunku, a mianowicie, jeśli weźmiemy sobie foton i poświecimy nim na odpowiednią materię, która spowoduje wzbudzenie energii i przeniesienie elektronu na wyższy poziom energetyczny, to jeśli my poczekamy na samoistne uwolnienie tej energii, wygeneruje nam się jeden foton, czyli jedna cząstka światła, tak sobie to nazwijmy. Natomiast jeśli my na materię z wzbudzonym elektronem poświecimy jeszcze raz, to tak naprawdę ten elektron odda tą energię i z powrotem wróci do swojego, do swojej pozycji początkowej i wyemituje on też foton energii, a razem z nim będzie, można by to powiedzieć, poruszać się równoległy do niego foton o tej samej długości fali. Czyli krótko mówiąc, uzyskamy dwa fotony. Czyli jakby stąd mamy tą e, emisję stymulowaną, która następnie, jeśli weźmiemy sobie i umieścimy tą materię pomiędzy dwoma zwierciadłami, jednym z przodu, a drugim z tyłu, i taką konstrukcję nazywamy rezonatorem, to te elektrony wracając ponownie wzbudzą, znaczy przepraszam, te fotony wracając ponownie wzbudzą ten elektron, a wracając ponownie wyemitują kolejną energię i będzie nam dochodziło do ciągłego wzmacniania tej e, energii świetlnej i dodatkowo będziemy uzyskiwali e, światło, które jest równoległe i jednolite kolorystycznie. W związku z tym laser, możemy powiedzieć, składa się z trzech podstawowych elementów. Tak zwany pump source, czyli źródło energii, które może być optyczne, elektryczne bądź gazowe w zależności od konstrukcji lasera. Aktywne medium, czyli laser active medium, które to jest źródłem fotonów. Może być to gaz, może być to płyn, może być to półprzewodnik, może być to kryształ. I trzecim składowym elementem lasera jest rezonator, czyli z angielskiego optical resonators, czyli tak jak powiedziałem, dwa zwierciadła, które powodują wzmacnianie wygenerowanej wiązki świetlnej. Także tyle tytułem wstępu, bo jakieś tam podstawy teoretyczne być muszą. Zdaję sobie sprawę z tego, że to są chyba podstawy podstaw i to jeszcze przekazane przez e, nie wykładowcę, tylko zwykłego klinicystę. Natomiast abyśmy byli w stanie sobie dalej rozmawiać o laserach, to jakieś tam podstawy mieć musimy. A rozmawiać dalej będziemy w kolejnych odcinkach. E, Także tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że aż bardzo nie zanudziłem, no ale jakieś te podstawy zrobić musiałem. Na kolejnych e, filmach już raczej tylko będę starał się pokazywać praktyczne aspekty pracy lasera. A tymczasem do usłyszenia, trzymajcie się. Pa.